Witam uprzejmie, po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku cyklu Fiat Seicento i nie tylko. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o czymś takim, co nosi nazwę nagrzewnicy samochodowej i jest sprzedawane w wielu popularnych marketach. Jak wygląda nagrzewnica samochodowa z marketu? Nagrzewnica samochodowa z marketu wygląda mniej więcej tak. Wygląda jak mała grzałka albo suszarka do włosów. Niekoniecznie mała, ale mniej więcej zasada jej działania jest identyczna. No i ta nagrzewnica posiada oczywiście wtyk do gniazda zapalniczki w samochodzie, wtyk zasilający. No właśnie po to, żeby móc być zasilana z instalacji elektrycznej samochodu. Jej zadanie wedle producenta polega na tym, że jest w stanie ogrzać samochód, no i jest w stanie być alternatywą dla prawdziwej nagrzewnicy. Jak wygląda prawdziwa nagrzewnica? Czym jest prawdziwa nagrzewnica samochodowa? Nagrzewnica wygląda mniej więcej tak. To jest nagrzewnica, dokładnie zamiennik nagrzewnicy do Fiata Seicento. To urządzenie w wielu samochodach znajduje się na podszybiu, czyli za tą taką matą wygłuszającą z tyłu silnika. Jeżeli patrzymy na samochód właśnie od strony maski, to możemy być pewni, że ta nagrzewnica gdzieś tam z przodu się znajduje, gdzieś pod zegarami, może nie od strony kierowcy, bardziej tak na środku samochodu. No i nagrzewnica działa w ten sposób, że płyn chłodniczy, który jest ogrzewany, gromadzi się w tej nagrzewnicy, przepływa dokładnie przez nią. No i wentylatorek wypycha to ciepłe powietrze, bo ona się nagrzewa do bardzo dużej temperatury. Wentylatorek taki sprytny, który jest gdzieś tam przy tej nagrzewnicy umieszczony, wpycha to powietrze do kabiny, w której znajduje się kierowca, znajdują się pasażerowie. Oczywiście nie wpycha samoczynnie, tylko wtedy, kiedy kierowca będzie miał, czy tam pasażer będzie miał takie życzenie. Moi drodzy, jaka jest wydajność takiej samochodowej nagrzewnicy? No jeżeli ta nagrzewnica nie jest zatkana, nie jest w jakiś sposób uszkodzona, no i przede wszystkim ten układ chłodzenia silnika jest w doskonałym stanie, no to ta nagrzewnica działa bardzo dobrze. Ja mogę podpowiedzieć Wam, że jeżeli chodzi o Fiata Seicento, jest to mały samochód, Naprawdę można bardzo szybko, zaraz po ruszeniu samochodem osiągnąć temperatury niemalże tropikalne, ale oczywiście no tutaj taką zasadą, <laughs> naczelną zasadą jest to, żeby ten układ, cały układ chłodzący był sprawny. Czasami, a nawet można powiedzieć, że bardzo często bywa tak, że coś w tym układzie idzie nie tak. W zależności od marki samochodu, w zależności od modelu samochodu, możemy przyjąć, że są samochody, które tą instalację chłodniczą mają bardziej narażoną na usterki, mniej narażoną. Tak czy inaczej, nawet w najlepszym samochodzie, samochodzie, który wcale nie słynie z tego, że ten układ chłodniczy podlega jakimś częstym usterkom, te usterki po prostu mogą wystąpić. No i zazwyczaj jest tak, że wtedy jest wielki problem, bo na przykład jest zima, jest jesień, potrzebujemy ogrzewania, nie możemy sobie dać rady, nie możemy tego ogrzewania uruchomić. Po przekręceniu tej manetki, czy tam tego pokrętła, które odpowiada za ciepły nadmuch, wieje zimne powietrze, albo co gorsza, w ogóle nie słyszymy tego wentylatora, jest po prostu cisza i jest <laughs> zimno. Nie jest to na pewno sympatyczna sytuacja. No i właśnie do takich wniosków doszli producenci tak zwanych nagrzewnic samochodowych, upychając je w marketach. Ich tok myślenia był dokładnie taki. Skoro z tym układem chłodzenia są jednak mimo wszystko jakieś tam problemy, częstsze lub mniej częstsze, ale wiąże się to najczęściej z oddaniem auta do mechanika, wiąże się to z jakimiś wydatkami, no to możemy zaproponować produkt, który tak naprawdę kosztuje ułamek ceny wymiany tej prawdziwej nagrzewnicy, czyli tej, którą pokazywałem przed momentem. No i możemy zacząć sprzedawać coś takiego, coś co kosztuje 30-40 zł, co jest łatwe do instalacji, bo w zasadzie ogranicza się tylko i wyłącznie do podpięcia tego urządzenia do instalacji elektrycznej samochodu. No i w teorii powinno to spełniać swoje zadanie. Czy to spełnia swoje zadanie? No moi drodzy, nie spełnia swojego zadania. Jeżeli miałbym procentowo przedstawić, ile to urządzenie jest w stanie osiągnąć wydajności tej prawdziwej nagrzewnicy, no to nie wiem, czy bym zaryzykował stwierdzenie, że to jest, nie wiem, ta nagrzewnica marketowa jest w stanie osiągnąć 10% wydajności tego urządzenia. Moim zdaniem z pewnością nie. Może to jest, nie wiem, 1-2% wydajności tej prawdziwej nagrzewnicy. Jaki w takim razie płynie z tego wniosek? Moi drodzy, nie warto wydawać pieniędzy na tego typu urządzenia. Te urządzenia nic Wam nie przyniosą dobrego, oprócz tego, że uszczuplą Wasz portfel. Producent tego urządzenia i pewnie wielu, wielu podobnych urządzeń chwali jeszcze to urządzenie za dodatkową funkcję. Mianowicie ta funkcja polega na tym, że tutaj jest taka odciągana rączka, można sobie chwycić tą nagrzewnicę. Wygląda jak taki policyjny radar troszeczkę, ale to nie o to chodzi. Mianowicie możemy to odciągnąć, podłączyć do instalacji samochodowej i na przykład sobie tym nadmuchem, ciepłym nadmuchem odszronić szyby. No, moi drodzy, to ładnie wygląda w teorii. Tak naprawdę to urządzenie niezbyt nadaje się do takiego zastosowania. To urządzenie przede wszystkim jest bardzo energożerne. Na tym urządzeniu mam zapisane, że ono posiada moc 150 W. To jest bardzo dużo jak na instalację samochodu. Na pewno bardzo dużo jak na instalację takiego malutkiego samochodu jak Fiat Seicento zasilanego akumulatorem około 40 amperogodzin. No i to nawet nie jest problem związany tutaj z drenowaniem samego akumulatora, bo domyślam się, że podczas jazdy ten akumulator jest w stanie uzupełnić swoje straty za pomocą dobrze działającego alternatora. Natomiast martwi mnie troszeczkę sama instalacja elektryczna i obciążenie tej instalacji elektrycznej urządzeniem, które pobiera tak dużo energii. Dlatego to urządzenie, myślę, że nie dość, że jest nieprzydatne, to jeszcze na dodatek może być po prostu niebezpieczne, może spowodować dodatkowe wydatki, których byśmy tak naprawdę nie chcieli. Co jeszcze warto zapamiętać z tej lekcji związanej z testowaniem nagrzewnicy samochodowej sprzedawanej w marketach? Warto zapamiętać to, że o ogrzewanie samochodu, sprawność ogrzewania samochodu należy tak naprawdę dbać cały rok i na pewno nie należy tych napraw układu chłodzenia zostawiać na ostatnią godzinę. Jeżeli macie jakiekolwiek podejrzenia, że wasz samochód nie ma sprawnego ogrzewania, warto zainteresować się tym tematem o wiele, wiele wcześniej, zanim przyjdą jesienne chłody. Na pewno warto porzucić myśl o tym, że uda się przetrwać jesień czy zimę, stosując taką marketową nagrzewnicę. Nie warto po prostu wydawać takich pieniędzy, nie warto ich marnować na taki przedmiot. Moi drodzy, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli macie jakieś swoje uwagi dotyczące właśnie nagrzewnicy samochodowej, konkretnie tej marketowej, no i konkretnie tej prawdziwej, tej aluminiowej, która znajduje się w praktycznie każdym samochodzie, będę wdzięczny za Wasze komentarze. Pamiętajcie o łapce w górę, jeżeli ten materiał zyskał Waszą przychylność. Polecam również fanpage mojego kanału na Facebooku. Link do tego fanpage'a znajduje się na głównej stronie kanału. Zaraz przy grafice kanału w prawym dolnym rogu powinien być link właśnie do tej strony. Jeżeli chcecie być na bieżąco, chcecie otrzymywać takie informacje dotyczące kanału i nie tylko kanału, a na przykład nie wystarczy Wam sama zakładka społeczności na YouTubie. Zapraszam serdecznie do polubienia fanpage'a. Jeszcze raz wielkie dzięki za uwagę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Janek z Janek.